Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
<laughs> Dawaj patyka, dawaj, <laughs> dawaj patyka. O, <laughs> jaki Boże cudny, kochany. No także jest to nic, no co mam powiedzieć. Kolejni przewalacze się wyklarowali. Nie lubię, nie lubię, nie lubię gołosłownych osób. Przewalaczy, dla mnie kłamca to zdrajca i mu po same jajca, kredka. I to tyle. No. Nawet jak wytrzeźwiejecie i tam ten, co kto ma wiedzieć, do kogo to jest, to wie. Nawet jak wytrzeźwiejecie, to nie dzwoni. Jakiś wirus. Reksiu, no i co żeś zrobił? <laughs> Patrz, tu mam. <laughs> Boże, jaki cudny. O. Dobra. Ja lecę. Już mówiłem wcześniej, że nienawidzę moczy mord i mimo, że sam byłem, to nienawidzę narkusów. Bo to jest grupa nieodpowiedzialna, nieliczny procent jest zachowawczy, że, że mimo to, że walą, to wiedzą, co mają robić i robią to, co mają zrobić. No. A reszta to się nadaje na pekiel. Do dziury. No. Już chroń mnie przed takimi ludźmi, bo, bo mogę zjechać na bazę w każdym, w każdym momencie. Mówię, że jestem nerwowy, impulsywny, a to jest najgorszy mój doradca, nerwy. Najgorszy, zresztą nie tylko mój. Dobra, lecę, mała przerwa i dalej zapierdalamy. Sport to zdrowie, pamiętajcie. Zdrowym jak, jak nigdy. Powiem tak, dla mnie najlepszy sąd. <laughs> No poza Marszałkowską oczywiście. Śródmieście Południowe. Śródmieście Południe wjeżdża na twą bazę. Pozdrawiamy Marka z Natolińskiej, mojego przyjaciela serdecznego. Do widzenia. Ale jajca nie tędy. No. Boże, jedyny muszę rudą grzywkę poprawić i... Mię. No, tak się kaszle, to nie ma miejsca na żeli papą. <laughs> Co trenowy. O! Jestem w ciąży. <laughs>
Dawaj, porównamy.
No przecież normalne, że to ja jestem, a nie ty. Nieźle, pozdrawiamy serdecznie. Wszystkich bliskich i też wrogów pozdrawiamy, hejtów, wszystkich pozdrawiamy, nie? My kochamy wszystkich.
Bez wyjątku.
Tak, bez wyjątków. Wielki Czwartek, Wielki Piątek.
Miau. <laughs> Ja się kaszlę i lecimy na wywiad. O, proszę bardzo. T V Reklama, Tomasz Chic. Zmieniłem profesję, teraz jestem dziennikarzem.
I to jakim profesjonalnym, jak ci potrafię powiedzieć, jak nigdy.
Tak, tak, tak. Dziękuję bardzo za miłe słowo. Jest moja żona. No, tak się kaszle. Tu nie ma miejsca na żeli papą. Jacka pozdrawiamy. Żele pasą są. Kudemu. <laughs> Taltowari. Misiuniu, jadę już na jajeczko. I nie mylić ze świętem wielkanocnym. Jajko sadzone z maślanką, ziemniaczki i w domu się nie przelewa. Słuchajcie, nie mogę tego słuchać. Były koronawirusy różnego rodzaju yy, bakterie. Teraz jest grypa i będą was leczyć dalej tym samym lekiem, tą samą szczepionką. <laughs> Nie, misiu? Teraz już jest grypa, już jest wirus grypy normalny, wiesz. <laughs> Coraz więcej zachorowań. Słucham? No nie, no bo był COVID, przecież normalne, że COVID, COVID wyparł grypę, bo na to się nakładały względy ekonomiczne i gospodarcze właśnie. Boże, jaki jest cudniak. Jak to się mówi, jak rodzina w komplecie. Tam się kiedyś będzie wyświetlać, jak bardzo ją kocham. Ta perspektywa będzie inna. Z innego lokalu mieszkalnego będzie widok na ten budynek za nami. Z zupełnie innego lokalu. Ale z, prawdopodobnie będzie to budynek ten A lub też tamten B. Uparłem się. Jak dobrze pójdzie, to będzie jeździła motocyklem po mieszkaniu. <laughs> Na razie się pinży. Boże, jaka jest malutka. <laughs> No, księżniczka. Na ziarenku grochu, moja najpiękniejsza. Serdecznie pozdrawiamy. Już niedługo wywiad w T V Reklama. Właśnie przeprowadzała go Julia. Znana wszystkim. Serdecznie pozdrawiamy i sami na ten wywiad czekamy. Był zrobiony na jednej nodze, na szybkości dosłownie, na szybkości na jednej nodze. Ekspresem. Ale chyba najgorzej nie wyjdzie. Zresztą sami będziecie mogli ocenić. Pozdrawiam. Dzisiaj przeprowadzamy wywiad z panią Nadią. To jest nowy projektant damskiej odzieży na polskim rynku. Tak właśnie o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć zaczynamy, odpalamy i wchodzi z impetem nowy kreator. Proszę bardzo, poznajcie. Nadia Chic. Elegancja, klasa i szyk. To moja żona właśnie. <laughs> To wiesz co, to może zrobimy tak, że zrobimy konkurs za najlepsze sp- sprucia, zesrania, pierdnięcia dla hejtów, co? I damy im hajs na farta. pięćset euro. Jest do wygrania pięćset euro. Tak właśnie. <laughs> Niebieska truskawa. Mm. Jest do wygrania pięćset euro i teraz tak. Ktoś, kto się najlepiej zwali, oczywiście wytężcie umysły, bo spruć to też trzeba umieć się spruć. A nie takie tam puszczanie bąków. Dostanie pięćset euro. Zdobywca konkursu dostanie pięćset euro i nie będzie musiał osobiście odbierać hajsu. Tylko normalnie mu prześlemy pocztą. Przekazem pocztowym, zetką. <laughs> Albo na Revoluta.
Nie, odbiór osobisty.
Odbiór osobisty. Nie, no wcześniej nie odbierze, wiesz o tym. <laughs> Nie ma takich. Ho, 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 dzień dobry. Która nastaje, ten bierze czarną kawkę, papieroska i idzie posiedzieć nad wodą. <laughs> W M jeden. Czyli tam. O, pokażę. O, tam, nad, w kuwecie. <laughs> No to smaczny kawusik. Tak się siedzi na plaży w Stegnie nad wodą. <laughs>